Sauna jest takim miejscem, które uatrakcyjnia nam naszą bazę rekreacyjno-sportową i tutaj staraliśmy się, żeby to miejsce było nie tylko modne, atrakcyjne, ale też żeby spełniało pewne warunki nowoczesności. To jest tak naprawdę też miejsce takiej kreacji towarzyskiej, wspólnego siedzenia ze znajomymi, a przy okazji zrobienia czegoś wartościowego dla swojego zdrowia, dla podniesienia kondycji nie tylko fizycznej, ale też psychicznej, bo przebywanie w dobrym towarzystwie w takim miejscu na pewno każdemu będzie służyło.
Jesteśmy odpowiedzialni przede wszystkim za to, żeby ludzi zachęcić do sauny, żeby mogli spędzić miło czas i nie tylko w samotności, ale też gdzieś po prostu, żeby były jakieś atrakcje podczas saunowania.
Jak powinniśmy się w ogóle przygotować przed wizytą?
Przed każdym saunowaniem wchodzimy pod prysznic, spłukujemy swoje ciało i później wchodzimy do sauny. Taki rytuał trwa od 8 do 12 minut. Po każdym rytuale, czy też po prostu po każdym saunowaniu idziemy znowu pod prysznic, ale też ciepły letni, a dopiero później chłodzimy się w zimnej wodzie. To jest poprawne saunowanie. Przede wszystkim podstawą poprawnego saunowania, ale też dbania o swój organizm jest nawadnianie organizmu. Zalecane jest picie soków pomidorowych, dlatego że jest tam bardzo dużo potasu, który bardzo pozytywnie wpływa na nasz organizm.
Posiadamy różne kremy miodowe, sole peelingujące, które mają dobre działanie na skórę, maski na włosy, które działają korzystnie na budowę włosa. Również posiadamy czapeczki filcowe, które używamy w saunie suchej.
Ludzie, którzy tu pracują, to na pewno oni tworzą ten klimat i oni tworzą tą atmosferę tego miejsca. To są pracownicy fundacji, ludzie wyjątkowi. To są ludzie, których szukaliśmy i którzy mają nie tylko chęć do pracy, ale pasję w sobie.